Dzień dobry kochani, witam wszystkie panny na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na czytanie urodzinowe. Karty już odkryłam, bo stwierdziłam, że muszę trochę popatrzeć sobie chociaż na nie, bo dawno nie robiłam takich długich rozkładów. Więc myślę sobie, że Kicia, wyjdź stąd. Tu oczywiście Kicia, proszę bardzo, jak zwykle. Nie, nie, nie. Żegnamy Kicie. I zaczynamy, kochani. Rozkład nazywa się Martini, taką nazwę nosi. I zaczerpnęłam go bodajże chyba z Housewise Tarot, ale to nie ma żadnego znaczenia. W każdym razie mam tutaj pod ręką wszystkie rzeczy, które są mi potrzebne, czyli rozkład, wiatrak. No i zaczynamy, bo niestety, ale jest jeszcze gorąco u nas. Więc mam nadzieję, że ten gorąc niedługo przejdzie, bo po prostu zwariować idzie. Kochani, pierwsza karta to wasza obecna pozycja. I mamy tutaj ósemeczkę buław, czyli obecnie w waszym życiu jest dużo ruchu, dużo się dzieje. Mogą być też pewnego rodzaju zawirowania. Ta karta też ma jakby drugą stronę, bo ona może mówić, że stoicie przed jakimś problemem do rozwiązania. Zabraliście się za jakąś robotę po prostu. I ona może mówić, że jest pewien problem do rozwiązania, ku któremu życie was pcha i ku któremu wy idziecie, zmierzacie i chcecie to realizować, chcecie siebie też realizować tutaj w tej karcie. To jest też karta takiego dążenia do zrealizowania wszystkich swoich potrzeb. Jesteście teraz na takim etapie, że działacie zgodnie z własnymi wytycznymi, zgodnie z pomysłami i zgodnie z potrzebami, które obecnie są w waszym życiu. To jest raz. Po drugie, ta karta może mówić też o tym, żeby umiejętnie połączyć ze sobą ten pęd życia z tym, co macie w środku, z tym, co jest gdzieś w was głęboko, z tym, czego oczekujecie. Bo ta karta głównie mówi o aktywności, o realizowaniu siebie, o tym, że pędzicie gdzieś po prostu na oślep, nie? I że jest jakiś problem do rozwiązania, który staracie się rozwiązać, ale czasami trzeba się wyciszyć, bo ta karta też o tym może mówić, że tu trzeba znaleźć sobie jakiś spokój. I właśnie druga karta, czyli wasze oczekiwania, czyli Królowa Mieczy, będzie o tym mówiła, że w ramach tego, że pędzicie przez to życie, jest tutaj sytuacja, którą należy rozwiązać, do której dążycie bardzo aktywnie, Królowa Mieczy, czyli to, co oczekujecie, mówi tutaj o tym, że oczekujecie inteligentnego rozwiązania sytuacji. Nawet jeśli będziecie musieli użyć ciętej riposty, ciętego języka, jak tej szabelki, nie? Jak tego miecza właśnie, nie? Ta karta Królowej Mieczy może o tym mówić, że tego oczekujecie od siebie, ale i też tego możecie oczekiwać od wszechświata, że wszechświat naprowadzi was na jakieś właśnie jakąś formę inteligentnego rozwiązania tej sytuacji, tego problemu, do którego tak pędzicie, który chcecie tak realizować, który chcecie tak, z którym chcecie się zmierzyć, o tak, nie? Bo ja to może tu źle ujęłam. Ale właśnie o to chodzi. I takie są wasze oczekiwania, żeby być jak Królowa Mieczy, czyli aktywna intelektualnie, żeby cały czas wasz umysł mielił pewien temat, analizował pewien temat, który trzeba rozwiązać. Problem, który trzeba rozwiązać. I on cały czas jakby próbuje się napędzać na to wszystko, nie? Próbuje się na to wszystko napędzać. Do czego to, kochani, co się może wydarzyć, co jest przez Was jeszcze nieoczekiwane, czego nie wiecie. I mamy tutaj szóstkę buław, czyli nie wiecie, że dzięki innym osobom, które będą z Wami współdziałały, możecie osiągnąć ten cel, możecie osiągnąć sukces, rozwiązując właśnie ten dany, powiedzmy, problem, nie? I tutaj ta karta może mówić, że jeśli będziecie podążać za wewnętrznym głosem, tak, to wzniesiecie się ponad wszystkie te trudności życiowe. O tym ta karta mówi. Kochani, co było? Co było w przeszłości? As buław, czyli coś zakiełkowało, nie? Coś tutaj jakby zaczęło kiełkować, czyli jakby zaczęło rosnąć, czyli być może to jest ta sytuacja, którą widzimy tutaj w tej ósemce buław. Może to jest ten problem, może to jest ta właśnie jakaś trudność, którą próbujecie pokonać. Poprzez to aktywne właśnie działanie, nie? Aktywne fizycznie, ale i też aktywne intelektualnie, bo tutaj obok mamy tą królową mieczy. Więc na pewno coś tutaj się takiego zadziało. Tutaj mamy w asie buław też te talenty, które rozwijamy i które rozwijają też naszą inteligencję, nie? Więc o tym też należy pamiętać. To było i Tutaj co jeszcze było? Było skupienie się na tym, co chcecie robić. Dokładnie. A co będzie? Co może ewentualnie tak, czyli wasza przyszłość, co ewentualnie może nadejść. Kapłan. Mogą nadejść z waszego wnętrza dla was jakieś nauki. Coś z tego wyniesiecie na pewno. Wyniesiecie z tego jakąś naukę. Ale tutaj też mogą być ludzie, którymi się otaczacie. Może być ktoś mądry w waszym życiu, kto naprowadzi wam, kto powie wam o zasadzie ważnej przy rozwiązywaniu danego problemu. O jakimś schemacie, którym powinniście podążać. Tak sądzę. Więc fajna karta. Teraz następna karta to trudności, z jakimi się zmagacie. I tutaj mamy tą trójkę mieczy. Trójka mieczy też mówi w pewien sposób o intelekcie, nie? Też będzie nam mówiła o tym, że zmagacie się z rozpoczęciem jakiegoś ważnego procesu w waszym życiu. Zmagacie się z obraniem właściwego kierunku. Zmagacie się z takimi sytuacjami, gdzie pojawiają się trudności, bo karta trójki mieczy to karta z reguły trudności, ale trudności takich, że sami nie wiemy, co z tym zrobić, nie? Co z tym zrobić. Dlatego tu może się pojawić ten kapłan, może się pojawić metoda na rozwiązanie, albo osoba, która naprowadzi, albo wy sami wytyczycie sobie jakieś zasady, jakieś normy, jakiś zakaz lub nakaz sobie dacie. Więc tak to wygląda. Tutaj, kochani, zmagacie, być może, że zmagacie się też z tym, że nie czujecie się na tyle odważni, żeby zmierzyć się z tym problemem. Że nie jesteście jeszcze w stanie stawić czoła rzeczywistości, chociaż pędzicie ku temu, jak najbardziej pędzicie. Fajna, w sumie fajna karta na egzaminy. Trójka mieczy. Bardzo fajna karta na egzaminy, która mówi, że należy zgłębić jakiś temat, nie? Zgłębić coś, do czegoś bardziej poważnie podejść, do jakiegoś tematu, który może być w treści tego egzaminu. I teraz następna karta, kochani, to karta, co się będzie Wam sprzeciwiało. I tutaj mamy asa, przepraszam, nie co się będzie Wam sprzeciwiało, tylko Wasze obowiązki, przepraszam, bo ja tutaj mam zeszyt oczywiście, który mi lata, bo wiatrak jest i latają mi kartki. Wasze obowiązki, kochani, to jest as denarów, czyli przyłożenie się, zetknięcie się z tematem, przyłożenie się do czegoś. Że karta może mówić o tym, że macie zdolności, których nie doceniacie, a one są na tyle unikalne, że należy je wykorzystać. Karta trójki denarów będzie też mówiła, że powinniście nabrać zaufania i Przepraszam, nie trójki denarów, tylko asa denarów. Karta asa denarów może Wam mówić, że te zdolności, które macie w sobie, są jeszcze, one są unikalne, należy je wykorzystać, ale one są jeszcze jakby w powijakach, nie? Jakby trzeba im nadać realną formę. Tak jak własnym planom też trzeba nadać realną formę, własnym działaniom, że karta Asa Denarów będzie Wam mówiła, że Waszym obowiązkiem jest w tej chwili, żeby rozpocząć coś konkretnego, żeby przejść, tak, do działania, żeby rzucić się w wir tej aktywności i tylko oczywiście z rozsądkiem do tego wszystkiego podejść. Karta Asa Denarów będzie Wam mówiła też o tym, że najważniejsze, co może być w tej chwili w Waszym życiu, jest dom, rodzina, praca, zdrowie i kasa, nie? I pieniądze. I tutaj być może właśnie w tych tematach tkwi Wasz problem do rozwiązania. Ten, ku któremu idziecie, który chcecie rozwiązać, przy którym aktywnie poszukujecie rozwiązania. O to chodzi. Więc Twoim obowiązkiem, Waszym obowiązkiem będzie również to, żeby zaabsorbować się takimi sprawami, które naprawdę wymagają naprawy w Waszym życiu, do których naprawdę trzeba podejść konkretnie, konkretnie i solidnie. To by było to. Następna karta, kochani, to jest to, co się będzie Wam sprzeciwiać. I tutaj mamy piąteczkę mieczy. O, piątka mieczy to jest taka karta, której ja osobiście w tarocie nie za bardzo ją lubię, słuchajcie, bo ona mi zawsze mówi o zmaganiach się z czymś, co i tak musi być ujawnione, nie? Co i tak musi wyjść. To jest karta, która pokazuje, że wszystko musi zostać zrobione, że musicie docenić to, co macie i co możecie wykorzystać. I żeby nastawić się na to, że sytuacja stanie się jasna, klarowna. Żeby uświadomić sobie, że wasze myśli kryją w sobie odpowiedź na pytanie, że wasza logika, wasz intelekt kryje odpowiedź na pytanie, w jaki sposób uniknąć błędów, w jaki sposób nie dać się przechytrzyć losowi. Karta piątki mieczy będzie mówiła, że trzeba się czemuś poświęcić, tak? Że trzeba będzie troszkę nagiąć rzeczywistość, nagiąć do własnych potrzeb. Dokładnie. Tak myślę. Chwycić miecz i iść po swoje. Zdobyć to, czego w danej chwili potrzebujecie. Gniew może być waszym przeciwnikiem. Ten gniew, który będzie kiełkował gdzieś w ciszy w waszym umyśle, w waszym wnętrzu. Możecie czuć się niepotrzebni, możecie czuć się nieważni. I to też może bardzo mocny wpływ wywrzeć na wasze decyzje, na wasze poczynania. Możecie też zapomnieć, jakie są wasze cele. Możecie też nie mieć czasu, żeby porozmawiać w tematach dla was istotnych. Tu trzeba zająć się bieżącymi sprawami i postawić na czysty i jasny umysł. Tu możecie też zetknąć się z obojętnością w tej karcie. To może być wasz przeciwnik. A teraz co może Wam pomóc? I mamy tutaj pazia kielichów. Paź kielichów, kochani, co Wam może pomóc? No, może Wam pomóc miłość. Mogą Wam pomóc drobne uczucia. Może Wam pomóc otwarcie się na dobro, otwarcie się na przyjmowanie do siebie pozytywnych emocji. Może Wam pomóc bardzo, kochani, trzeźwy osąd i poszanowanie dla własnych emocji. Ale myślę, że czasem odwrotność tej karty też mogłaby Wam pomóc. Mógłby Wam pomóc też pewnego rodzaju sceptycyzm w pewnych sytuacjach i wątpliwości, które macie, też mogą Wam pomóc, bo czasami wydaje nam się, że są rzeczy bardzo proste, przez które prosto przejdziemy, ale nagle nasuwają się pewnego rodzaju wątpliwości. Co by było gdyby, ale jednak może spróbować czegoś innego. Więc te wątpliwości też mogą Wam pomóc w podjęciu ważnych dla Was decyzji, w dalszych krokach przede wszystkim, nie? Ale tutaj, kochani, uważajcie też na to, Na pewnego rodzaju niespodzianki, nie? Bo niespodzianki, czyli to, co los dla Was gdzieś tam przyniesie, to, co gdzieś Wam rzuci jakby pod nogi, co będzie wydawało się dla Was kłodą, niekoniecznie musi być. Może wyskoczyć po prostu coś jak Filip z konopi. I to będzie pomocne. Więc tak jakby ta karta mówi, chwytaj dzień, nie? Chwytaj dzień. Co Wam pomogło? Co Wam jeszcze może pomóc? Dobre wiadomości, które Was podniosą na duchu. To na pewno. Dobra. I teraz tak, nadzieje i obawy. Nadzieje i obawy, mamy tutaj księżyc, więc są i nadzieje, tak, i obawy. Karta księżyca, no wiadomo, mamy tu jakieś wątpliwości, nie? Mamy tu jakieś niejasne sytuacje, coś jest ukrytego, coś jest coś tajemniczego, są jakieś emocje w tym wszystkim. Też tutaj karta może mówić o naszych emocjach, o naszej wyobraźni i o tym, że musimy popracować z różnymi aspektami własnej nieświadomości. To będzie ważne, to będzie bardzo ważne. I waszą nadzieją w tym wszystkim może być zachowanie spokoju, zachowanie spokoju, nie obarczanie się poczuciem winy, że czegoś nie zrobiłam, że coś czy nie zrobiłem, że zrobiłem coś źle, że może nie w tym kierunku, bo czasami coś, co jest ukryte i niejasne, potem okazuje się nagle jakby czego ja się bałem, nie? Że nie taki diabeł straszny, jak go malują. Ja bym tak to ujęła. Trudno jest tutaj powiedzieć tak jednoznacznie, jakie mogą być te nadzieje, a jakie mogą być te obawy. Obawą może być to, że wydawać wam się będzie, że wszystko, co robicie, jest jakimś wielkim kurde snem, nie? Jakąś wielką nocą, ciemnością jakąś wielką, nie? Że trochę tam gdzieś się coś, jakieś światełko w tunelu pojawiło, no bo księżyc, więc on od czasu do czasu gdzieś tam nam tą drogę oświeca, ale jednakowoż do końca nie jest to jasne. Jeszcze muszę dalej szukać, jeszcze muszę dalej gdzieś drążyć, nie? I tutaj przy tej trójce mieczy, kochani, ta karta przy tej trójce mieczy będzie mówiła, że czegoś się obawiam, nie? Że coś cały czas czuję, jakby gdzieś tam pod skórą się działo. Jakby Niejasności może nie są na tyle jeszcze niejasne, żeby umieć je określić. O tak, nie? Żeby umieć je określić, umieć z nich wyciągnąć naukę, wyciągnąć coś dobrego dla siebie. Następna karta to jaki kierunek działania należy podjąć. I tutaj mamy dziesiątkę mieczy. No obudzić się z tego snu, nie? Przede wszystkim obudzić się z tego snu i nawet jeżeli coś nam pójdzie nie tak, coś pójdzie nie tak jak powinno, to odważyć się na powstanie z kolan, nie? Bo karta dziesiątka mieczy będzie mówiła, że już wiem wszystko, już wiem wszystko, co jest mi potrzebne i nie potrzebuję rozmyślać, nie potrzebuję następnych jakby bodźców do tego, żeby działać, bo ja już wiem wszystko i ja już wiem, że moje obawy, one się zmaterializowały, to już było, tak? To już zaistniało gdzieś w moim życiu. I trzeba tylko teraz wymusić jakby z siebie, wykrzesać z siebie, żeby wasz umysł zaczął z wami fizycznie współpracować, nie? Cierpliwie czekać też. Ten konkretny model myślenia wy już macie. Tylko musicie podążać własną drogą i odkryć, że to, co robicie, jest w pełni zrozumiałe i w pełni świadome. Ja tak odczytuję właśnie tą kartę. To jest jasność myśli też. To jest wyraźny cel. Wyraźny cel, który stoi przed wami. I nawet jeśli czujecie, że to wszystko was przybiło, że to wszystko, że ciągle musicie z czymś walczyć, nie? To w tej karcie poczujecie również też, że wasze myśli skupiają się wokół konkretnych spraw, a nie tylko samych idei. Dokładnie tak sądzę. Następna karta, kochani, to wasze otoczenie albo jak was widzą inni. Oni was widzą dobrze, bo tu jest karta sądu ostatecznego, czyli karta, która będzie wam mówiła, że otoczenie mówi o tym, że widzą światełko w tunelu, widzą poprawę sytuacji, widzą też drugą szansę, która została wam dana, tak? Być może, że tak właśnie będzie. Karta sądu ostatecznego może też mówić o tym, że Odnajdujecie się poprzez podjęcie decyzji, że wahania wasze zostały usunięte i wszyscy to widzą i jakby tutaj też chcą wam pomagać. Może tutaj trzeba będzie rzeczywiście postawić też na rodzinę, na kogoś mądrego w rodzinie. Może rodzina będzie tutaj dla was oparciem. Wasze otoczenie może prowadzić was do zmiany w waszym życiu poprzez nadanie pewnego takiego impulsu, nie? Tak jak on tutaj tą trąbą wzywa wszystkich do powstania, więc ktoś tutaj też może jakby was do czegoś wezwać. Tak sądzę. No i teraz tutaj znajdziesz siebie. W kole fortuny znajdziesz siebie. Albo to, co osiągniesz, nie? Czyli karta, która mówi, że nieustannie wszystko się zmienia, że życie to niekończący się ruch, że jest hossa, że jest bessa, że życie nigdy nie toczy się w samotności, że zawsze karta koła fortuny pokazuje nam różne możliwości, które będą się zmieniać w zależności od tego, w jakim momencie na tej drodze będziemy. Że raz jesteśmy na dole, raz jesteśmy na górze, tak? Że możemy czasami liczyć na jakiś szczęśliwy traf, że czasem jest dobrze, czasem jest źle, ale umiemy się z tego podnieść, potrafimy się z tego podnieść. I musimy słuchać tutaj koniecznie naszej intuicji. Musimy kręcić się w tym kole fortuny i próbować się dostać do jego środka, z którego wszystko pochodzi, do tego centrum. Myślę, że tak. Myślę, że musimy zaakceptować, kochani, te zmiany. I jeśli znajdziecie się w centrum tego koła fortuny, to zobaczycie wtedy, że jest złoty środek, jest złoty środek na wszystkie wasze trudności, na pokonanie tych tych trudności. I że musimy zaakceptować, musicie zaakceptować właśnie to, że w życiu raz jesteśmy na górze, raz jesteśmy na dole. Raz jest dobrze, raz jest źle. I właśnie o to chodzi, że bo gdyby cały czas było dobrze, to byłoby nudno. Gdyby cały czas było źle, też by było, no może nie tyle nudno, co tragicznie wręcz, nie? Ale że raz jest, przecież tak samo czasami nawet to koło fortuny możemy też porównać do tego, jak wstajemy z łóżka rano, jak się budzimy. Raz mamy dobry humor, raz wstajemy po prostu lewą nogą. Takie jest właśnie życie, nie? Ale koło fortuny mówi, że wszystko zmierza ku dobremu, wszystko zmierza w dobrym kierunku. Więc jeśli pokonujesz obecnie jakieś problemy i jesteś obecnie w jakiejś sytuacji, na którą masz poczucie, że nie masz wpływu, to jednakowoż masz na nią wpływ. Zawsze na wszystko mamy wpływ. Nie ma takich sytuacji, no są, przepraszam, no, na śmierć nie mamy wpływu, tak? Ale mówię o zmaganiu się z codziennością, o zmaganiu się z takimi codziennymi problemami, mniejszymi lub też większymi, bo czasami no, dla każdego problem ma inny jakby poziom, tak? Czyli czasami dla jednego brak w domu zapałek może być tragedią, a dla drugiego jest po prostu śmiechem na sali, nie? Więc to koło fortuny mówi, że wszystko toczy się w takim kierunku, w jakim się powinno toczyć. Ja tak uważam. Więc fajny rozkład, kochani. Fajnie te karty pokazują. To jest rozkład urodzinowy, on jest bezterminowy, więc wszystko, co będziecie robić, będzie skupiało się wokół waszej rodziny, waszej codzienności, waszej pogoni za pieniądzem, waszej pracy, waszego zdrowia. I wszystko to, co już gdzieś zasialiście, przyniesie wam plon. Przyniesie wam plon, dlatego że karta koło fortuny mówi, że wszystko idzie w takim kierunku, w jakim powinno iść. Kochani, to byłoby wszystko, bo już gadam 26 minut. Życzę Wam powodzenia i wszystkiego dobrego z okazji urodzin. Do zobaczenia, pa pa.